Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Tajlandii. Zobaczcie, jaką mamy tutaj choinałkę. Ogromną, wielką, miły panie. Zobaczcie, jak sobie wymyślili. Nawet można przez nią przejść. Koleżanko, fajne, co? No to idziemy, idziemy, idziemy do środka, idziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Tam Martynka się zajmuje zdjęciami. No i taki mają pomysł tutaj, zobaczcie. Taki mają pomysł tutaj na choinkę. No wygląda to niesamowicie, co? Musicie <laughs> przyznać. Ciekawe, jak ona będzie wyglądała w nocy, ale to się przekonamy o tym, jak będziemy wracać. Jeżeli będziemy wracali tym wejściem, tym przejściem. Jesteśmy teraz właśnie na małym objeździe. Przyjedziemy się po trzech, może czterech centrach handlowych i pokażemy Wam, jak wyglądają tutaj takie choinałki. Co tam, koleżanko? <laughs> Masz śmiesznego, ja ci wlazłem.
Tak.
O, to pięknie ci wszedłem.
No, pewno.
No a jak nie, jak tak? Zobacz. No i co tam pani tutaj robi? Zdjątka. A weź sobie tutaj ładnie stanie, ja sobie wejdę z drugiej strony i ci zrobię takie zdjęcie, jak będziemy przez to przechodzić. Ja będę przechodził, a ty będziesz pięknie wyglądała. No właśnie, no właśnie. Czy ona na tym stanie? Czy się uda nam to zrobić? Zaraz się o tym przekonamy. Nasi mili telewidzowie. Nasi mili telewidzowie. Tam, o właśnie, właśnie, właśnie. No i co, no i co, no i co, no i co? A, to tutaj pani jeszcze robi zdjęcia. No to ja nie będę przeszkadzał, tylko zostawię kamerkę, żeby <laughs> można było zrobić jakąś fajną fotę. Fajne, co? Fajny mają pomysł. No powiem wam, że mi się podoba bardzo. Takie mają oto tutaj pomysły. Martynka się martwi, czy zrobię zdjęcie telefonem. Zrobię i telefonem. Dawaj, dawaj, zrobimy raz ładne zdjęcie telefonem. Nie ma najmniejszego problemu. Pan fotograf bierze się do roboty, no bo Daniel jak przyjechał, no to do roboty. Wiadomo, że do roboty. <laughs> No i tutaj podejście bliżej. Uwaga! Gwiazda normalnie numer 1, ty. Się wygląda. Za miliony się wygląda. Pięknie, ładnie, zgrabnie i powabnie. Dobra, to idziemy. Idziemy teraz gdzie? Na metro.
Tak.
I jedziemy do CC.
Do Siam.
Siam Siam?
Do Siamy.
Na stację Siam Siam jedziemy. Dobra, to lecimy.
Nie? W drugą stronę.
No właśnie, jedziemy do Kekry, do Kukut. Martynka to opowiada wszystko, nie wiem, co się nagrywa, czy nie nagrywa, co ona opowiada. Słuchajcie, ten przyjechał. Zobaczcie, że akurat na tym dworcu nie ma tutaj barierek, które zabezpieczają przed wpadnięciem, dlatego stoi tam policjant i po prostu z gwizdeczkiem pilnuje tego ładnie. Także zobaczcie, tutaj wjeżdża właśnie, wjeżdża pociąg. Troszkę podniesiemy do góry, będzie może lepszy kąt widzenia. Zobaczcie, jak to wygląda. Jedzie pociąg z daleka, BTS się nazywa. Jedzie pociąg z daleka, BTS się nazywa. My jedziemy na stację jaką?
Siam.
O, siam, siam.
Siam, siam.
<laughs> A to patrzcie, jak są zaznaczone tutaj wejścia, gdzieś są i stanie dokładnie tak, że tutaj będzie wejście, wyjście. No właśnie, pamiętajcie, że wyjście zostawia się zawsze wolne, ludzie wychodzą, a dopiero potem następne ludzie wchodzą. Tak jest, gdzieś siam, siam wchodzimy. A tu się pani chciała wpierdzielić, ty.
Tak.
Ale jaka ty nieuprzejma. Chyba nie tubylec, ty.
Przede mną. Przede mną.
No to kochani telewidzowie, myśmy dotarli do następnego punktu. Tutaj jest tak, do góry tylko są schody, na dół niestety trzeba z buta. Trzeba z buta, no to my idziemy i zobaczcie, naszym oczom już się ukazała piękna choinka. A wy ją zobaczycie.
One się ruszają, te motyle.
Tak, ruszają się, ruszają się. Poczekaj, właśnie pokażemy z góry, jak to wygląda. Takie rzeczy, jeszcze bańki lecą, ty. No dzieci byłyby tu zachwycone, co?
Tak.
To bardziej myślę o naszych wnukach niż naszych dzieciach, co prawda. <laughs> Ale tak właśnie jest. Taki właśnie jest Bangkok, taka właśnie jest Azja. Takie oni tu mają klimaty, tak oni to tutaj robią, zobaczcie. I powiem wam, że to nie jest najfajniejsza rzecz, którą myślę dzisiaj zobaczycie, no bo z tego, co myśmy już obserwowali, naprawdę mają tutaj kilka fajnych rzeczy przygotowanych po to, żebyśmy my wam to mogli pokazać. Takie mam wrażenie. Oni to po to zrobili, żebyśmy wam mogli to pokazać. Fajne? I ten Mikołaj z taką mordą u góry, ty, mistrzostwo świata. Naprawdę mistrzostwo świata. My jak dzieci nie możemy się napatrzeć. Zobaczcie, co się dzieje tu u góry, na tych przejściach, jak są po prostu ozdobione te przejścia tutaj. No to jest niesamowite, że oni mają taki polot, mają taki pomysł, a tam patrz, co się dzieje. Po drugiej stronie, ty. Jak my to mamy wszystko nagrać? Jak my to mamy wszystko pokazać?
Jak to mamy ogarnąć wzrokiem?
No właśnie.
Jak to mamy ogarnąć logistycznie?
<laughs> Ty, żeby nie było, że bilet mamy, to nam braknie dni na to, żeby pójść w najciekawsze miejsca. Ale wiesz co, to tam co, bo my tam też chcielibyśmy podejść, a to zaraz, zobaczymy, ogarniemy. Czy tutaj będzie przejście przez ulicę, czy trzeba będzie górą iść?
Patrz, jest. Jest dołem.
Jest? Dołem, dołem, dobra, idziemy.
No.
Szybkie, szybciutkie przejście na drugą stronę.
A to jakaś świątynka.
Szybciuteńko, szybciuteńko, tak, zobaczcie, co tu się dzieje. A tutaj jakaś świątynia jest i składanie, składanie różnego rodzaju darów. No właśnie. A tam panny tańczą, widziałaś?
Tak, ale kwiatami pachnie. Idziemy zobaczyć, jak one tańczą?
Nie, tam są, bo tam jest chyba wejście, widzisz, na teren świątyni.
A za płotu nie będziemy widzieć tego?
Tak. No tutaj widzimy, jak ona tam tańczą. Ale to pójdziemy tam, jakoś zobaczyć. Zobacz tutaj, ty. Przejdziemy się tutaj <laughs> i zobaczymy potem, jak to wygląda, jak będziemy wracać. Bo i tak musimy iść tam. Powiem wam tak, ja nie mam słów.
Do tego, co tu się dzieje, do tego, jak to tu wygląda, to ja nie mam słów. Martynka robi z tyłu zdjęcia, ja sobie też tu wyjmę zaraz aparat i porobię zdjęcia, bo naprawdę to jest niesamowite. To się wszystko tutaj rusza, to się wszystko tutaj trzęsie, to się wszystko tutaj jakąś muzykę puszcza z siebie. Naprawdę wygląda to niesamowicie. No i zobaczcie, jakie tu są piękne dekoracje u góry. Wszędzie tutaj między centrami handlowymi są takie właśnie przejścia. No, fajnie sobie to wymyślili, trzeba przyznać, że całkiem fajnie sobie to wymyślili. No dobra, no to wiesz co, to my tutaj zrobimy jeszcze jedno, dwa zdjęcia i będziemy stąd uciekać dalej do następnego centrum handlowego. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. No proszę bardzo. Mówię, taka choinka nieduża, nieduża, ale na pewno nie mała. Nie jedno miasto <laughs> chciałoby mieć taką choinkę u siebie w swoim repertuarze. No bo z tego, co ja tu widzę w internetach, to w niektórych miastach, nie chcę palcami pokazywać, że w Świnoujściu to jakaś bieda z nędzą, miliony na propagandę, ale na działanie to tak tylko powiem wam kilka złotych. No tak to wygląda. Z daleka wyglądało ciut lepiej, co?
Troszeczkę tak.
Tak, ale my jedziemy teraz, zobacz,
Ale wiesz dlaczego? Bo z daleka można było ogarnąć tak, całokształt, a nie teraz tak w detalach.
obejrzeć wszystko. Patrz, górą byśmy mogli przejść, Martynka, na drugą stronę, ale chyba pójdziemy tutaj znowu przy światła, co? Martynka robi zdjęcia studzienek, bo koleżanka ją poprosiła. Nie dziwcie się, to nie jest jej pomysł na to, żeby fotografować najpiękniejsze miejsca na świecie, ale studzienki są piękne.
No ale jest piękna. Tak samo na Phu Quoc były piękne z palmami.
Piękne, tak? Dokładnie, ale zobaczcie, jakie tu są piękne dekoracje. Jakie tu są piękne dekoracje i oni się, zobaczcie, szykują już do Sylwestra, do jutrzejszej zabawy, bo oni tutaj wszystko pozamykają, to wszystko tu będzie zamknięte. My się chyba wybierzemy zupełnie gdzie indziej. Zobaczcie, jaka tam jest choinka, nie wiem, czy już ją widzicie, a jak nie, to wam pokażemy najpierw jedną, a potem tą drugą. No co tu są za widoki, ja się nie mogę napatrzeć jak małe dziecko. Tak wygląda 50-letnie dziecko. No i zobaczcie tutaj na tą choinałkę. No co? Jest troszkę, nie? No troszkę jest. Troszkę wygląda. No tutaj po prostu będą jutro fajerwerki, zabawy. To tutaj patrzcie, tam są sceny budują, Martynka, to jest to, co mówiłem. My musimy podjechać w to nasze miejsce, gdzie my chcemy iść i zobaczyć, gdzie będzie scena, gdzie tu będzie można się dobrze ustawić, gdzie tu będzie można dobrze zrobić zdjęcie. No bo jutro wam to pokażemy na live'ie.
Gdzie się będzie można dobrze pobawić przede wszystkim.
No dokładnie, bo chcemy wam z samego nowego roku, z przełomu roku tutaj w Tajlandii zrobić po prostu live'a, jeżeli nam się uda, jeżeli tu system nie wysiądzie, tak, podejdziemy pod choinkę, tą choinkę wam tu pokażemy. No właśnie trochę żałuję, że nie wzięliśmy tego, byśmy live'a stąd zrobili też fajnego.
Ale my tu jesteśmy jeszcze troszkę.
<laughs> No tak, to przyjdziemy sobie do ten następny ten, ale jak pokażemy na filmie, chociaż to właśnie, to jest dobry pomysł, będziemy wiedzieli, jak to wszystko wygląda.
Spokojnie.
Ja to przejdę dookoła, tutaj Martynce nie będę przeszkadzał. Zobaczcie, jak ta choina tu pięknie wygląda. No wygląda niesamowicie, uwaga, miła pani, ja tutaj sobie przejdę kawałeczek koło pani, poprzeszkadzam. Tutaj budują scenę, jaką piękną, dużą, wielką, ładną, zgrabną i powabną. No właśnie, tak to wygląda, mili państwo. Tak to tutaj teraz wygląda. Fajnie, co? No pewnie, że fajnie. Mi się podoba.
Jaka choinka! Ty, jakie miasteczko całe zrobione, prawo, lewo. Idziemy, przyjdziemy się. Zobaczymy, jak to tu wygląda. A tu jest właśnie ten Apple. Chcieliśmy kupić maka, to to jest dobre miejsce na to, żeby to zrobić, ale wiesz co, to pomyślimy po nowym roku.
Po nowym roku, myślę.
Tak jest, jeszcze mamy kilka, kilka chwil. Zobaczcie, jak to tutaj wszystko wygląda. Domki Świętego Mikołaja albo jakiegoś innego typa. Niesamowite to jest po prostu. Normalnie, wow, wow, wow.
Ale zobacz, jedna olbrzymia choinka, a wokół małe, kilkanaście małych choineczek.
Jeszcze te małe są większe niż gdzieniegdzie duże.
No oczywiście.
No dobra, przyjdziemy się, Martynka, tego wzdłuż tutaj. Jak tutaj ludziska idą. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj dookoła wygląda. Proszę bardzo, sobie to nagramy ładnie. A potem sobie przejdziemy tam dookoła, z drugiej strony, nie? I pójdziemy do tego, na tą jeszcze większą choinkę tam. Tak, bo tutaj ludziom wchodzimy w kadr, a ludzie wchodzą nam w kadr. No tak jest. Pani ochrona przebrana za tego, za renifera.
Reniferka.
<laughs> Także pięknie wyglądała.
Też dostałeś po oczach tym aparatem? Fleszem?
Od pani?
Tak, ojej.
Nie, tam po oczach się nie da, za wysoko to nie sięgają. Tam światło nie dolatuje, Martynka. Tam, <laughs> tak wysoko to światło nie dolatuje. No
O, to by było fajne zdjęcie przy tym, nie?
to dawaj. Pani zaraz skończy, no to ja ci zrobię piękne zdjęcie.
Nie, ja myślałam właśnie, że razem w odbiciu.
Nie, nie, to sobie staniesz, a ja ci zrobię właśnie. Ty będziesz tak stała, a ja stanę w odbiciu, tylko że jak tutaj się państwo nie zdecydują, to myślą, że są tylko we dwie osoby. Jakaś szansa? Naciśnij. No, to wtedy jest łatwiej. Idź, Martynka. No i patrzcie, tak wygląda sesja fotograficzna z supermodelką. Dobra, miła pani, idziemy. Idziemy, idziemy, bo razem, razem to mamy zrobione z kija, razem, razem.
Ale a razem, razem, razem? Aha.
Razem, razem to mamy zadowalające zdjęcia z kija. Wszyscy będą oglądali, jak ja ci robiłem piękne zdjęcia. To chyba fajnie, nie?
Tak.
Chyba fajnie. Ty, tam jakie miasteczko. Zobacz. To jest dziwne. Tych kamerek 360 widzieliśmy w czasie swojej podróży 1500, 100, 900, a ja tu widzę, że ona budzi jakiekolwiek zainteresowanie wśród ludzi. Zastanawiam się to, co?
Tak.
No, patrzcie, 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 domowe, mówię, zimowe miasteczko. No ale wszystko to polega też na tym, że tutaj coś kupię, panie, sprzedam, kupię cegłę, sprzedam cegłę.
Tak to, panie, tu wygląda. Dobra, to idziemy dalej, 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 przejdziemy kawałeczek. Czy będziemy szli tam do końca? Ło, tutaj coś stoją, to już się coś dzieje. O, proszę bardzo, tutaj już się coś dzieje. A, jakiś koncert. Jakaś gwiazda przyjechała ichnia, zobaczcie. Tak to wygląda. No i od razu tłumy ludzi. Od razu ludziska sobie tutaj spokojnie oglądają, co tam się, panie, dzieje ciekawego. No to chodź, przejdziemy sobie tutaj, pójdziemy tam w lewo, między tymi i już. Jakaś lokalna gwiazda, ale tutaj jaki pan piękny, jak pięknie ubrany, pokazywał wszystkie swoje piękne kształty. No spotykamy tutaj takich panów, panie, panie, panów.
Wdzięki. Bardzo dużo. Na każdym kroku można spotkać.
Tak jest. Mikołaje chodzą po ścianach. No i wszędzie oczywiście kupan cegłę, kupan cegłę. Ale ta choinka teraz tu pięknie wygląda w takim tłumie ludzi.
ราคาเริ่ม ต้น
Widzisz, Martynka?
Tak. I te domki, nie?
หรือหากคุณ ลูกค้า อยากได้ป๊อปคอร์นแบบ 6 ขบวนเซ็ตทางเราก็มีให้เลือก เรามาเริ่มต้นที่สาวกของ Toy Story มาครั้งนี้ดีไซน์แบบคอลเลคชันครบรอบ
I jak wam się podoba taka miejscówka? Nie wiem, czy w Polsce jest jakaś taka ulica, która by się cieszyła takim zainteresowaniem, ulica w mieście, a to nie jest ulica w mieście, tutaj jest po prostu kawałeczek przy centrum handlowym. Tutaj sobie wszyscy robią zdjęcia, poczekaj, a musimy tu przejść. Tutaj przeprosić Państwa. Wiesz co, przejdziemy sobie trochę z drugą stroną, bo zakorkowali się. Tak jest. Wykorzystamy sytuację, bo ludzie sobie tutaj robią zdjęcia i się zakorkowało. Nie wiem, co dzisiaj, nie wiem, co tutaj teraz jest gwiazdą największą. Ops. O, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. O, znowu tutaj widzimy. Oj, najgorzej jak ktoś chce iść, ale nie chce iść, to wtedy się wydarzają takie sytuacje jak teraz. Trzymasz mnie?
Tak.
Trzymaj, trzymaj, ja będę szedł i przy okazji przejdziemy dalej. Sorry. Sorki. Przepraszamy bardzo. Muza gra, wszystko gra. Dzieje się. Dobra. Widzicie, jak troszeczkę człowiek jednak nie pokaże, że jest wysoki, to nie przejdzie. To nie przejdzie. Dlatego nasza decyzja jutro jest taka, że idziemy na piechotę na koncert. Na koncert sobie przejdziemy 4 km na piechotę i spokojnie sobie to ogarniemy, bo inaczej to byłby problem. Zobaczcie, teraz wyobraźcie sobie, że wybierzecie się metrem albo kolejką, albo innym środkiem lokomocji, no to będzie kłopot, żeby po prostu będzie problem, żeby... Chodź, zrobimy sobie zdjęcie wspólne. Jedno.
I mamy wspólne zdjęcie. Mamy?
Wow!
<laughs>
Udało się!
I nie zajmujemy już ludziom miejsca, nie zajmujemy przestrzeni. Mamy następną miejscówkę, no to idziemy, przejdziemy się, zobaczymy, jak to tu wygląda. Tak tutaj niektórzy przyszli sobie porobić zdjęcia, to zawsze zrobi sobie zdjęcia w tłumie ludzi. Nic. Nie włączyłem dźwięku.
Nie szkodzi.
No i nie włączyłem wam dźwięku, także tam podłączymy muzyczkę.
Nie szkodzi, będzie muzyczka.
Tam podłożymy wam muzyczkę, a tutaj wam powiemy, o co chodzi. No właśnie, taka aleja z takimi tutaj zwierzakami oświetlona, bardzo fajnie to wygląda. Mówiliśmy wcześniej, dużo policjantów chodzą tutaj, widać niektórzy nawet nie mundurowi. Człowiek takiego to z daleka pozna. <laughs> Dobra, idziemy teraz wam pokażemy, jak wygląda tutaj wejście przed marketem, bo już widzieliśmy z daleka, że piękna choineczka. Bardzo fajnie się to tu układa. Chcesz zdjęcie z takim czymś?
Nie. Nie jestem z takim czymś.
A jak to się nazywa? Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, jak ten typ się nazywa, jak ma na imię, słyszycie muzykę, nawala cały czas, bo tutaj następny koncert będzie. To jest zaledwie 5 metrów, 5 minut drogi od tego miejsca, co byliśmy wcześniej, gdzie też jest taka wielka scena. Także będzie się tu działo, a tutaj się już dzieje nawet. Już się jakaś rozgrzewka dzieje. Także chodźmy, zobaczymy, jak to, miłe panie, wygląda. Jak piękne centrum handlowe. Tak, w środku jaka choinka z kryształów jedna. A tutaj proszę bardzo.
Jakiś koncercik wciąż trwa. No, zagrzewają się do boju, zagrzewają się do grania. M&M'sy tańczą, podskakują na reklamie. Widać, kto sponsoruje tutaj takie rzeczy. Popland. Gdyby zabrać P, to byłoby Poland. Popland, a gdyby zabrać drugie P, byłoby Poland. Dobra, to lecimy. No my lecimy na drugą stronę i lecimy do jeszcze jednego centrum handlowego. No to centrum MBK to chyba zna każdy, kto był w Bangkoku. No i to jest też chyba punkt obowiązkowy odwiedzin. Można sobie tutaj kupić troszeczkę tańsze rzeczy. Prawie oryginalne, albo na pewno kupione, wyprodukowane w tej samej fabryce i na tej samej maszynie, tylko poszło bokiem. Tak to wygląda. Dobra, wiesz co, my wchodzimy do tego centrum, ale tylko po to, żeby się nim przejść, bo chcemy, chcemy, chcemy zobaczyć na ten plac, czy oni tutaj coś przygotowali takiego, że tutaj coś będzie fajnego widać. To zaraz się o tym wszystkim przekonamy. Przechodzimy przez punkty bezpieczeństwa. Proszę Państwa, jak to na lotnisku.
Oj.
Kantorę. Po ile jest kasa właśnie tutaj? Patrz, jaka jest różnica.
Co jest?
30 tysięcy. Czyli 30, nie 30 tysięcy. Dobra, idziemy. No to jesteśmy w następnym miejscu. Troszkę liczyliśmy, że tutaj będzie chyba najładniej, prawdę mówiąc. Nie wiem, dlaczego ja miałem to wbite do głowy. Coś z tamtego roku mi się upatrzyło, a tu jest normalnie. A tu jest normalnie królowa i tak naprawdę nic wielkiego się nie dzieje. Nawet choinki jakiejś wielkiej nie ma.
Nie. No chyba, że gdzieś z drugiej strony.
Także
Musimy przejść ten plac.
nie, tam nie będzie też.
Nie?
Bo to tutaj właśnie zawsze na tym placu były te wszystkie fajne rzeczy. Dobra, ale wiesz co, to my w takim bądź razie, o, to wam pokażemy, co wam pokażemy, co jest. I za chwilę jeszcze chcemy uciekać w jedno miejsce. Zobaczymy, czy tam się nam uda coś nagrać. Bo gdyby nam się nie udało, Martynka, no to już się z wszystkimi ładnie pożegnamy, prawda? Zachęcimy do tego, żebyście wzięli i zalajkowali, żebyście napisali komentarz, bo na tym zależy nam najbardziej, jeżeli już na czymś, to na komentarzach.
A zadanie jest takie. Piszecie komentarz, która waszym zdaniem choinka jest najładniejsza. Jaką choinkę chcielibyście mieć w swoim mieście?
<laughs> W swoim domu, tą największą.
Albo domu?
Dobra, trzymajcie się. Gdybyśmy czegoś nie dograli, to to będzie koniec, a jak dogramy, no to się za chwileczkę pojawimy. Trzymajcie się, miłego dnia, szczęśliwego nowego roku, bo my nie wiadomo, czy się spotkamy tak na live'ie.
Oj, spotkamy się na pewno.
Na live'ie. Wskakujcie na live'a, jutro będzie przed 12 polskiego czasu, czyli o 24 naszego czasu powinien być live.
Dokładnie, bądźcie czujni.
Dokładnie.
Live wskoczy, wskoczy.
<laughs> Bądźcie czujni.
W sylwestrową noc live wskoczy. Więc będzie Sylwester z szyszkami.
Naszą noc, wasze południe. Wieczór. O, dokładnie.
Jeszcze na chwilę się pojawimy, po to, żeby wam pokazać takie piękne rondo tutaj, zobaczcie. Można sobie wokół ronda przejść dookoła bez żadnego problemu, nikomu nie przeszkadzając. Pięknie podświetlone parasole. Pięknie, pięknie, normalnie podświetlone parasole i całkiem fajnie to wygląda. Tu się kolejki rozjeżdżają prawo, lewo, czyli tu się robi wielkie zamieszanie. My musimy pójść pod kolejką, miła pani, w tamtym kierunku. W tamtym kierunku, tylko tu przejścia nie ma, no to my przejdziemy sobie chyba drugą stroną, tak jest.
I te parasole.
Martynka mówiła jeszcze, zobacz chłopie, jak to pięknie tu wygląda. No to jak ona mówi, że pięknie, no to ja wam też pokażę, bo naprawdę wygląda bardzo fajnie. Mimo że tutaj nie jest aż tak jasno, tak biało, to te kolory, po prostu nie wiem, jak kamera to pokaże, ale naprawdę pięknie wygląda, nie? Niesamowicie. Dobra, idziemy, idziemy na dół. Może nam się uda jeszcze wam coś jednak pokazać. Pożegnaliśmy się z wami, to nic, będziemy się żegnać drugi raz. Lepiej się dwa razy żegnać, pięć razy witać.
Niż zapomnieć i się w ogóle nie pożegnać.
No właśnie, niż o sobie zapomnieć. Lepiej się pięć razy witać i żegnać, niż o sobie zapomnieć.
Nie ma takiej możliwości, żebyśmy my zapomnieli o was, pamiętajcie.
A więc jednak nie udało się pożegnać tak skutecznie. <laughs> Wróciliśmy jeszcze, no bo zobaczcie, co tu się dzieje w centrum handlowym, do którego żeśmy sobie tak na chwileczkę zaszli. No i zobaczcie, jak to pięknie tu wygląda. No właśnie, no właśnie. Mają polot. Jestem tylko ciekawy, kto to wszystko tutaj kupuje, kto to wszystko tutaj sprzedaje, chciałem powiedzieć, to sprzedawców widać, a nawet po pięciu czasami w jednym małym stoisku. U nas ten gość sprzedawałby sam, do tego byłby jeszcze portierem, <laughs> sprzątaczką i 1000 innych zajęć miałby do zrobienia, a tutaj 5 osób, każdy ma swoje zajęcie. Ciekawe, czy my jesteśmy w tym centrum handlowym, o którym myśleliśmy, a tutaj w prawo nawet nie patrzcie.
Wiesz co, raczej nie, ja już widzę.
Proszę, nawet proszę w prawo nie patrzeć. Panowie szczególnie, po co oglądać takie rzeczy, potem będziecie musieli pieniądze wydawać. A tu nam się, panie, trafił taki zamek z piękną królową, tylko królowej nie ma. Jakby nie ty, kurde.
Patrz, patrz, ile na dole jest. Jest, tylko dobrze trzeba szukać.
Królów? Królowych?
Królowych.
Królów? No to idziemy zobaczyć wyżej troszkę. <laughs> Jaki jest wjazd fajny, nie? Patrz, dookoła, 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 dookoła.
O, zobacz.
A jest, to są te. Aha, bo my jesteśmy już tutaj przy tym centrum i oni tam mają, na zewnątrz mają te swoje krasnoludy, a tutaj mają piękne działchy.
Dokładnie, a tutaj proszę bardzo. I możesz sobie zdjęcie zrobić nawet w fotelu, na tronie.
Ale to się dzieje. To jest wielki świat. Cywilizacja białego człowieka dotarła do Azji.
Królewski świat.
Królewski świat. Chodź, kochani, zrobimy sobie piękne zdjęcie. Będziemy mieli na miniaturkę. Chodź, chodź, tak może z góry troszkę. Jakąś taką ładną, fajne zdjęcie. Zaraz ktoś przyjdzie, nam zabierze kamerę, powie, panie, weź pan tym kijem tutaj nie machaj, bo nam pan przeszkadza. Dobra, uśmiechamy się. No to żeśmy się uśmiechnęli. To teraz popatrzymy na drugą stronę. Wiecie co, z moim lękiem wysokości, no to jest pewien problem, żeby sobie tutaj wziąć i pomachać kijem. <laughs> Pięknie, ale to chyba to też nie jest, to jeszcze tam dalej będzie następne, nie? Proszę bardzo, a tutaj z tej strony to jeszcze widać tak, jak tutaj teraz widać, że tak się wyrażę. A tam słonie całe w złocie przyniesione, nowe, nowiutkie, kwiatków, kwiateczków bardzo dużo. No i tam cały czas panny tańczą.
Też całe w złocie. Panny całe w złocie.
Całe w złocie. Dobra, ale my lecimy teraz na stację, ciekawe, czy nam się uda dostać do metra. Chodź. Co prawda już się z wami żegnaliśmy <laughs> kilka razy. Ile, ze dwa?
Jak nie trzy.
Tak jest, ale słuchajcie. Przyszliśmy do miejsca, gdzie zaczęliśmy. Mieliśmy troszeczkę inny plan. <clears throat> Przepraszam, ale się wydarzyło, jak się wydarzyło, więc jesteśmy pod tą samą choinką i zobaczcie, jak ona wygląda teraz w porze wieczornej. No właśnie, jak się to wszystko prezentuje.
Jaki piękny płot dookoła z bombeczkami.
Ładnie, zgrabnie. Dokładnie. Także chodźcie, zobaczymy, przejdziemy się przez tą choinkę, do choinki, w choince. Zobaczymy, jak to tu wszystko wygląda. Idźmy, idźmy, póki nie ma zbyt wielu ludzi, szczególnie dzieciaczków, bo byśmy dzieciom nie chcieli przeszkadzać, no bo mają największą atrakcję. Taka jest prawda, jednak święta, takie świąteczne wystroje, to dla dzieci jest zawsze największa atrakcja.
A tym bardziej ta choineczka jest pełna kolorowych, pluszowych misiów.
Misiów. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. O, przejdźmy dookoła i z tamtej strony sobie wejdziemy. Chodź, kochani. Przejdziemy sobie dookoła. Tutaj pokażemy, zobaczcie, jak pani pięknie wygląda, ale pani to nie dziecko, ale też się chciała załapać na ładne zdjątko. My tu wiemy, że jest wejście od zaplecza, bo od zaplecza też można, więc my od zaplecza i wchodzimy. Wchodzimy, wjeżdżamy. Dzień dobry, dzień dobry, chodź, chodź, czas minął. Czas minął, miła pani. Teraz my sobie tu wejdziemy. Dziękujemy. Halo, halo.
Zobaczcie, ile, zobaczcie, zobaczcie na te boki, na te ściany pełne, no, tu, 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 tu.
Gdzie, gdzie? Tutaj? Tak jest, to poczekajcie, poczekajcie, to ja to wam jeszcze pokażę. Wygląda to mniej więcej tak. Tak to właśnie tu wygląda. Taki mamy tutaj domek dla misiów.
Takie kolorowe pluszaczki.
Dobra, to wychodzimy. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy i lecimy dalej. I co, przechodzimy przez centrum handlowe i idziemy.
Tak, ale tu górą tym to
Tutaj dołem przejdziemy. Także z wami się już teraz naprawdę żegnamy. Cześć!
do jutra.
Dokładnie.